25 listopada. Byłem w Gdańsku w teatrze na Rzeczy listopadowej Ernesta Bryla, ogromnie teraz lansowanego młodego, 33 lata, poety z ludu. Podobno pochodzi stąd z Kaszubów. Sztuka wierszowana bez akcji, z obrotową sceną. Martyrologia i nawoływanie do narodowej ambicji. Wiele truizmów i rzeczy płytkich. Są też pewne pomysły nastrojowe. Reżyser zrobił z tego jakąś śpiewogrę. Dużo piosenek, zresztą niestylowych. Takie trochę wesele, trochę spaghetti, miecz Różewicza. Tyle, że tamto było ironiczne, a to patetyczne. Są akcenty przeciwko nam, to jest buntującym się pięknoduchom liberałom. Stąd pewno to tak lansują, bo panegiryki wszędzie na temat sztuki ogromne. W sumie dużo płycizn i łatwizn. Ogromne pomieszanie z poplątaniem, choć jest i nieco patosu prawdziwego. Chłopak niewiele chyba rozumie, ale historia mu się marzy. Siedziałem na drugim balkonie wśród młodzieży szkolnej, miłej i zabawnej. Wczoraj widziałem w Gdyni Batorego przed ostatnim już jego rejsem. Ładnie wyglądał. W ogóle port gdyński piękny. Morze było ciemnozielone, pogoda wietrzna, wszystko razem w stylu. Na zachodzie draki walutowe, nie tak łatwe do zrozumienia, zwłaszcza że nasza prasa utrudnia rzecz jak może, pragnąc upiec jakąś swoją propagandową pieczeń, a że nie wie dobrze jaką, więc w rezultacie jest sens czy nie ma, to szczuje na Niemców. W istocie rzeczy de Gaulle płaci teraz za swoje wszystkie bufonady. Na stronach tego dziennika przepowiadałem rzecz wielokrotnie, więc chwalę się swym darem proroczym. Miała być dewaluacja franka, 10 państw udzieliło Francji pożyczki, a tu stary nagle rzecz odwołał. Zamęt się zrobił niebywały, a to przecież rzecz prosta. Nie da się spraw politycznych oddzielić od gospodarczych. De Gaulle wygłupiał się z podcinaniem dolara. Zadarł z przemysłem amerykańskim, wystąpił z NATO, a wydawał masę forsy na bomby wodorowe. Teraz ma. Strajki majowe kosztowały masę, tyle że anarchistyczni studenci przesadzili i nastraszywszy mieszczan, uratowali generała. Ale płacić musi, a właściwie Francja płaci i dlatego będzie płacić za jego głupie, bufońskie rządy. Patriotyzm zmienił się u niego w miarę wielkości. A dziś nie te czasy. Wiemy coś o tym.
Lidia dzwoniła z Warszawy. Telefonowali od literatów, czy zgodzę się kandydować na delegata na zjazd. To inicjatywa Żółkiewskiej. Ciekawym, co z tego będzie. Zgodziłem się. Poza tym z filmu dokumentalnego zwracali się, że chcą kupić moje ilustracje do 3 małych filmów, aby je wyzyskiwać bezimiennie do różnych ilustracji muzycznych. Też się zgodziłem. Czyżby jakieś lepsze wiatry wiały? Ale nie widzę do tego przesłanek ogólnych. To pewno przypadek. Nasza prasa ryczy, że Niemcy chcą wypchnąć Francję i zająć jej miejsce w Europie. A czy ja tego też nie przepowiedziałem w moim artykule, o który tak mnie opluto? Idioci. Mam tu jeszcze niecałe 3 dni pobytu. Chcę jeszcze popracować. Pobyt był miły, owocny. W Warszawie znów się zacznie rozpieprzanie czasu. A w końcu trzeba coś jeszcze zrobić w życiu. Czasu nie jest tak wiele. A Wacek w Paryżu przeżywa tamtejsze wstrząsy. Hi, hi. Tęsknię trochę do pisania muzyki. W Warszawie zacznę, a proza ucierpi. Ha, trudno. Trzeba będzie wcześnie wstawać.